Tu jeszcze dla Was ekstrasik związany z tym filmem. Mianowicie ta lekcja z tymi piłeczkami to jest rzecz bardzo abstrakcyjna, bardzo alegoryczna i ciężko to przenieść czasem na decyzje, które są katastrofalne w skutkach, w takim znaczeniu, w aspekcie już praktycznym. Ale je można nazwać. I dlatego nawet ta moja interpretacja z poprzedniego filmiku to jest jeszcze trochę mało, dlatego chcę Wam nagrać taki ekstrasik, taki suplement w formie trzech najbardziej, moim zdaniem, katastrofalnych decyzji kobiety i mężczyzny na wczesnym etapie życia, która doprowadza potem do tragedii w życiu późniejszym. Staram się to tak parami zrobić. Określony wiek, kobieta, mężczyzna. Określony wiek, kobieta i mężczyzna. Określony wiek, kobieta i mężczyzna. Czyli mamy tutaj wiek lat dwudziestu i kolejnych dekad. W przypadku wieku lat dwudziestu kilku, czyli dla kobiety w tym momencie najbardziej atrakcyjnym, kiedy kobieta jest rozchwytywana, kiedy ma ogromne możliwości, jednym z takich fatalnych błędów dla kobiety to jest rozpoczęcie imprezowego życia, <clears throat> jeszcze z jakimiś ciężkimi dragami czy używkami, w nieodpowiednim środowisku. Jest coś, przed czym kiedyś chroniono dziewczyny bardzo zapamiętale. Wszelkie normy współżycia społecznego, które zostały rozmontowane, przed tym zabezpieczały. Teraz już praktycznie nie ma żadnych zabezpieczeń i zbiera to ogromne żniwo. Jakie to jest żniwo? Już pomijam fakt, że obracanie się w środowiskach imprezowych przeważnie koncentruje wokół ciebie, jak młodej dziewczyny, fatalny autor, autorament męski, czyli ludzi, którzy w żaden sposób nie nadają się do budowania czegokolwiek trwałego w długim horyzoncie czasowym. Wszyscy wartościowi mężczyźni, z którymi, którzy mają ci coś do zaoferowania, którzy mogliby coś tobie dać, nie tylko mogą ci się w tym wieku wydać mało atrakcyjni ze względu na poziom twojej no, niskiej wiedzy o świecie, ale oni po prostu w takich miejscach nie bywają. To znaczy mężczyźni, którzy dla ciebie, jako nazwijmy to zwyczajnej dziewczynki wieku, atrakcyjnej dziewczynki wieku lat dwudziestu, są gdzieś tam sobie w klasie średniej, która jest, jak wspomniałem nam, wam na poprzednich filmach, pod ostrzałem, która jest przeznaczona do anihilacji przez rozwarstwienie i tą strukturę globalizacji całego świata, która się zaczyna dzielić świat na pięć procent oligarchii i dziewięćdziesiąt pięć procent biedaków i plebsu.
sprawia, że mężczyzna z klasy średniej, tej środkowej jest ukryty. W jaki sposób jest ukryty? No musi uciekać przed y, zakusami systemu na jego majątek. Czy on to robi w sposób wirtualny, czy robi to w sposób fizyczny, to jest sprawa druga. Natomiast nie będzie w takich miejscach, w których ty imprezujesz. Więc jesteś, strzelasz tak naprawdę ślepakami lub znajdujesz się w miejscu, które daje ci takie wrażenie, że tych mężczyzn nie ma. Nie ma, bo oni są ukryci przed twoimi oczami. To jest jeden aspekt tej sprawy, a drugi aspekt jest taki, że prowadzenie hardkorowego party style life'u niszczy w horyzoncie kilkuletnim czy kilkunastoletnim drastycznie twoją urodę. Czyli wszystkie te ciągi narkotykowe czy alkoholowe, one wyjdą, pojawią się na twojej buzi za lat dziesięć. Czego ty, ty sobie sprawy nie zdajesz, bo dzisiaj patrzysz w lustro i pięknie wyglądasz, poprawiasz swoje, swoje piersi, malujesz usta, ale nie widzisz, że za pięć czy dziesięć lat przez ten hardkorowy lifestyle tutaj pojawi ci się ileś zmarszczek, a twoja cera stanie się szara i jak papier. To jest niebezpieczeństwo dla kobiety pierwsze. Odpowiadające niebezpieczeństwo dla mężczyzny w wieku lat dwudziestu paru <clears throat> to jest wybranie sobie złego wykształcenia. Co to znaczy złe wykształcenie? To znaczy przygotowanie do metod zarabiania pieniędzy. Nie chodzi o wybór kierunku studiów, że ty wybierzesz taki czy inny kierunek studiów, tylko chodzi o to, jakie ty drogi sobie odetniesz, a jakie ty drogi sobie zabezpieczysz na przyszłość. Dlatego, że twoja czterdziestoletnia ścieżka zawodowa to nie jest ścieżka jednej kariery, gdzie ty będziesz po jakichś stanowiskach skakał, to jest przypadek teoretyczny, abstrakcyjny, który nie ma przeważnie reprezentacji w świecie realnym. Twoja ścieżka zawodowa, bo to nie można nawet karierą nazwać, będzie wyglądać prawdopodobnie tak, że pierwsze dziesięć lat będziesz gdzieś, potem pojawi się jakaś możliwość zmiany lub przeskoczenia w zupełnie inny świat. Przeskoczysz lub nie przeskoczysz. Jeśli nie przeskoczysz, pojawią się jakieś inne możliwości, przeskoczysz, pojawią się jakieś inne z innej w ogóle puli. I teraz wybierając swoje wykształcenie, czy to, czym się zajmujesz, nie w tym rzecz polega, że <clears throat> wybierzesz, nie wiem, studia prawnicze i to ci ograniczy um, możliwość wyboru, dlatego że będziesz przykuty do polskiego prawa, tylko bardziej w takim sensie, że jeżeli wybierzesz studia prawnicze i zaniedbasz sprawy techniczne, <clears throat> to w pewnym momencie może się okazać, że jeżeli twoja kariera prawnicza zostanie zniszczona przez y, jakieś informacje czy jakieś y, wojny gdzieś tam na szczeblu, na którym ty się nieświadomie znajdziesz, to może się okazać, że twoja możliwość przebranżowienia się czy wykorzystania potencjału w zupełnie innym miejscu, w którym się znajdziesz, będzie praktycznie zerowa i wykończy się to w krytycznym punkcie twojego życia. Natomiast Dlatego najważniejsze tutaj jest, żeby sobie dróg nie odciąć, czyli tam, gdzie jesteś, żebyś mógł to kontynuować i nabierać całą pulę tak zwanych wytrychów, kluczy, którymi będziesz mógł otworzyć drzwi, które w pewnym momencie twojego życia mogą cię uratować. <clears throat> I teraz kolejna y, sytuacja dla kobiety negatywna w wieku, powiedzmy na tą kolejną dekadę, czy kolejny ten okres, może nie dziesięcioletni w przypadku kobiety, ale siedmioletni, tylko że tamte okresy są krótsze, intensywniejsze, to jest <clears throat> zajście w ciążę z nieodpowiednim mężczyzną. Teraz to się wydaje truizmem, dlatego że no oczywiście, jeżeli zajdziesz w ciążę z nieodpowiednim facetem, który się nie nadaje na ojca, to twoje życie zostanie już naznaczone balastem, którego praktycznie nie zrzucisz do końca życia. Gdzieś twoja energia wypłynie i na rynku matrymonialnym jako samotna matka znaczysz już drastycznie, drastycznie dużo mniej niż gdybyś tego dziecka nie posiadała. Więc to się wydaje oczywiste, ale znowu tą decyzję oczywiście, że trzeba podjąć świadomie, natomiast nie tylko chodzi tutaj o wybór mężczyzny, chodzi też o wybór odpowiedniego momentu, który to wszystko zbalansuje i sprawi, że dziecko jako ogromny wydatek energetyczny nie zniszczy was jako pary w trudnym momencie, dlatego że jest to próba, nie tylko finansowa, ale też próba przede wszystkim stylu życia czy świadomości. Ogromna zmiana, więc należy być na to przygotowanym, wybrać na to dobry moment. <clears throat> To niekoniecznie znaczy, że musi to być moment, kiedy jest absolutny dostatek materialny, cieplarniane warunki, bo niekoniecznie. Czasem może być wręcz przeciwnie. Czasem jest dobrze wybrać moment na dziecko taki, kiedy dziecko ma szansę zaadaptować się do nowego otoczenia. Czyli w momencie, kiedy <clears throat> wasze dziecko ma lat dwa, trzy, właśnie w takim momencie możecie zmienić kraj czy środowisko, dlatego że dziecko załapie nowy język i ułatwiacie mu start, co później przyjdzie wam płacić jakimiś gigantycznymi sumami za szkoły elitarne, językowe i wydatkować zasoby na coś, co inaczej od natury mielibyście w gratisie. <clears throat> W przypadku mężczyzny odpowiadający problem dla tego wieku plus minus parę lat od trzydziestki, to jest uwikłanie się w nieruchomość i jeszcze co gorsza na kredyt, <clears throat> czyli zakotwiczenie, związanie się z krajem, społecznością, która kiedyś może wydrenować was z waszych zasobów. W przypadku kredytu no to raczej pewne, że wydrenuje was z waszych zasobów. W przypadku spraw jakichś ogólnoadministracyjno-polityczno-środowiskowych to jest sprawa już indywidualna i zależy od danych czasów, danych realiów, wszystkiego praktycznie.
Natomiast jeżeli wy jako mężczyźni zafiksujecie się na kredycie w młodym wieku, to kredyt zrzucić z siebie oczywiście można, ale koszt tego jest wysoki. Może to być koszt albo finansowy, nadpłaty wszystkiego, co trzeba będzie wyrzucić w tą czarną dziurę, albo wypadnięcia w ogóle poza system. Co z czym też można żyć, ale to też kosztuje potem, kiedy będziecie chcieli zbudować rodzinę i w tym systemie, z tego systemu jeszcze coś podebrać. To jest kwestia, ja sobie tak mówię, tej granicznej sumy trzydziestu tysięcy dolarów. trzydzieści tysięcy dolarów to jest suma, która średnio po całym świecie uśredniając pozwala Wam na zbudowanie wystarczającego domu dla całej Waszej rodziny w dowolnym kraju na świecie. Wiadomo, że w pewnych krajach ona będzie troszeczkę wyższa, w pewnych będzie troszeczkę niższa, jest tam jakaś wariancja zależna od stylu życia, ale to jest suma, która Wam wystarczy. I na skumulowanie tej sumy przeciętnemu mężczyźnie z przeciętnym zawodem w warunkach nietoksycznych powinno wystarczyć około trzy, około dziesięciu lat. I to jest punkt drugi. Natomiast punkt trzeci w przypadku, w przypadku kobiety to jest znalezienie się w negatywnym środowisku biznesowym. W przypadku, kiedy już kobieta ma sprawy rodzinne zabezpieczone, tą piłeczkę, te piłeczki w tym słoiku, natomiast nie ma zabezpieczonych spraw biznesowych. I teraz zaczynając jakąś tam drogę biznesową, wikła się tak, jak wy mogliście się wikłać w wieku lat dwudziestu w system, czyli na przykład zostaje urzędniczką, na przykład zostaje um, uwikłana w pewien, w pewną sytuację na miejscu, co uniemożliwia wam dalszy rozwój na ten etap późniejszej kariery czy życia, czyli do pięćdziesiątki, ewentualnie dalej. Ja takich przypadków um, znam sporo, na przykład kiedyś kolegę w Niemczech, który uwikłał się przez swoją małżonkę, która była tak uwikłana w niemiecki system czy zwyczaje tam panujące, że uniemożliwiło im to jako parze wyjazd na Lazurowe Wybrzeże, zmianę swojego życia i gościu do końca życia tam utknął właśnie przez, przez to, że jego małżonka, partnerka życiowa zafiksowała się na punkcie, który, który uniemożliwił mu jakąkolwiek zmianę. I odpowiadający dysonans dla mężczyzny w tym momencie, w tym, na tym etapie, w tej dekadzie jest taki, że poprzez złe biznesowe wybory grupę ludzi, z której on czerpie, czy wobec której się jego biznesowe sprawy toczą, zbuduje w sposób nieprawidłowy, odpowiednio naszpikowany zależnościami czy jakimiś krytycznymi punktami, które w pewnym momencie zniszczą jego karierę dziesięć lat przed jej spodziewanym końcem. I w tym momencie doprowadzą do załamania się finansowego jego rodziny, czy możliwości finansowania to tego, co on musi dofinansować do wieku lat powiedzmy sześćdziesięciu.
I tym samym <clears throat> przetrącą kręgosłup im jako rodzinie i poddadzą ich próbie przez jego krótkowzroczność biznesową, która być może wynika z tych zależności, które, czy z tych decyzji, które podjął w wieku lat dwudziestu i odciął się tam od pewnych dróg, na przykład możliwości pracy zawodowej za granicą, znajomości języków, czy jakichkolwiek innych błędnych decyzji biznesowych, których się potem za nim jakimś smrodem przysłowiowym ciągnie. To są te standardowe scenariusze, które chciałem Wam mówić jako tutaj jako ekstras do tamtego filmu, które sprawiają, że gdzieś pojawi się na tym domu rysa, czy to na ścianach, czy to później na dachu. Jeżeli na dachu, to lepiej, bo łatwiej taką rysę usunąć, gorzej, jeśli pojawi się na ścianach. Mam nadzieję, że to pozwoli Wam uniknąć tych podstawowych błędów, których wielu, w tym mnie, uniknąć się nie udało i musieli się z nich potem wylizywać. Dziękuję.